Cześć, witam was w kolejnym odcinku Let's Play Minecraft. Jeśli już zauważyliście, jesteśmy na patchu 1.3, poprzedni był 1.2 coś tam, coś tam. I w tym nowym patchu jest pewna bardzo fajna zmiana, zaraz wam pokażę. Tylko chwila, czy mam drewno? Ach, kurde, nie mam drewna. Dobra, pójdę nazbieram i do was wrócę. Na razie. Okej, już wróciłem. Przerobię tu drewno. Wszystko na deski. I jak ustawimy sobie tutaj... Nie, nie tak. Tak, deski. I tutaj nie tak. Na odwrót. O, jak ustawimy w ten sposób deski i wełnę, to powstanie nam łóżko. Kompletnie nowy element będzie na górze. O, tutaj. I jak widzicie, jest noc. Teraz jest podobno poprawiona jakość, jest poprawione światło. Zobaczcie, jest nowe okienko. I możemy sobie, tutaj jest kontrola, sterowanie, a tutaj jest nowa opcja Smooth Lighting. Dzięki temu jest fajniejsze światło. Dobra, i pokażę wam, jak działa to łóżko. Widzicie, jest krótka animacja. I budzimy się rano. Ale w dzień nie możemy używać tego łóżka. Też nie należy go używać na otwartej przestrzeni, ponieważ wtedy obudzi nas zombiak albo cokolwiek innego w środku nocy. Więc trzeba o tym pamiętać. Okej, kolejna inna zmiana. Bardzo wkurzające jest to, że Notch postanowił zmienić, że teraz z cobblestone'ów dostajemy takie płytki, ale nie ma co się martwić. Te wszystkie nie zostały zamienione w te nowe. I możemy cały czas robić takie w ten oto sposób. Teraz płytki naciskowe robimy tak. Tak samo możemy robić podłogę z desek. Nowość. Płytki naciskowe też kładąc dwie. Robimy. Gdzie jest piasek? Jest piasek, dobra. Z piasku. Tylko sandstone. Niestety. Możemy też robić podłogę. Już nie ma tego bugu.
Dobra, nie o to mi chodziło. Aj, dobra. Dam sobie spokój. Dam sobie spokój. Już nie ma tego bugu, że jak kładło się dwie płytki, to że zbierało się tylko jedno. Zaraz wam pokażę. Nie na tym przykładzie. O, widzicie? Zebrałem dwa. Bo kiedyś było inaczej. No, okej, już jest wszystko. Schowam drewno, drabinki. I w dzisiejszym odcinku zrobię coś nowego. Windę wodną, o której wspominał kiedyś nasz kolega wojwym. Zrobię jeszcze jedno wiaderko. Wezmę z naszego nieskończonego źródełka. Ach, jak fajnie, że je mamy. Tutaj pochowam to, co mi się nie przyda. Czyli to też. I to też. Kompas, dobra, będzie w naszym stałym ekwipunku. I co jeszcze? To na pewno mi się nie przyda. A, od razu wam pokażę, jak zrobić TNT, czyli dynamit po prostu. Kładziemy w ten sposób piasek, a tutaj... Nie, chyba było na odwrót. Ostatnio wszystko jest na odwrót. Co nie robię, to na odwrót. Miało być. To nie. Dobra. I w ten sposób powstaje nam TNT. I pokażę wam, jak ono działa. W jakiś efektowny sposób. Trochę jak Creeper, zaraz wam pokażę. Zauważyłem też, że jest trochę poprawiona grafika ostatnio. Dobra. Krycie! Kurde! Nie! Nie! <laughs> Kurde. Czemu on... Co się w ogóle stało? To jest epic fail po prostu. Jeszcze ten bóg jakiś dziwny. Dobra, wiecie co, ja szybko tu polecę, bo jeszcze wszystko stracę. I to dopiero będzie epic fail. Dobra, respawnuj się Minecraft troszeczkę szybciej. Tam jest nasza baza, wiem. Jak widzę, jest trochę poprawiona grafika. A przynajmniej mi się tak wydaje. Właśnie dzięki tej opcji ze światłem chyba.
Dobra. Zrobię cięcie. Na razie. Okej, jestem już na miejscu. No i tak wygląda apokalipsa z TNT i moim działem. Armagedon, apokalipsa, jak to chce. Dobra, przynajmniej wszystko jest. Wszystko? To wiaderka? Tak. Dobra, poustawiam. Ty tu, ty tu. Ty, nie, ty tu. Ty tu, ty tu. Ty tu, tu, tu i już. Dobra. Wszystko jest. Więc skoro już widzieliście, jak wygląda apokalipsa z TNT, to pójdziemy zrobić nowy szyb, w który będzie winda wodna. Ja nie preferuję tej ulepszonej windy, która polega na oszustwie gry i że tak rogami ta winda idzie, że nie widać tej wody, ale ja uważam to po prostu za zbyt wielkie oszustwo. Dobra, oświetlę wam coś. No, ten diamentowy kilof jest wytrzymały i dodatkowo szybki bardzo. Dobra, zrobię większy pokoik tym razem. Bo na windę wodną tą podstawową trzeba więcej miejsca o wiele. Jeszcze tu. I w górę cały sufit. O, żelazo! Ja jestem głupi i kopię nad siebie. Nigdy tego nie róbcie, pochopnie. Ale ja jestem głupi. I zawsze jakby coś się stało, to będziecie mieli nauczkę. Dodatkowo zginę, więc będzie podwójnie śmiesznie, ha, ha, ha. Dobra. Jeszcze w górę sufit. Okej, tutaj będzie zbiornik na wodę. Tu będzie wodna winda w końcu, no nie? I tutaj jeszcze tu troszeczkę. No. Tutaj będzie zbiornik na wodę. No tutaj będzie szyb w dół. Więc musimy jakoś zrobić to.
Tutaj usunę. Usunę tutaj. Muszą to być takie schodki. Przynajmniej coś w tym rodzaju. No muszę tak obniżać cały czas. Znowu oświetlę wam.